84 lata temu wybuchła II wojna światowa. O godzinie 3:14 30 niemieckich czołgów przekracza polską granicę w okolicach Rybnika, wtedy jeszcze jednak nie atakują. O godzinie 4:20 w miejscowości Szymankowo, niedaleko wolnego miasta Gdańsk, Niemcy szykują zasadzkę na polskich kolejarzy. Wcześniej pojmali polskich maszynistów i przebrali się w ich polskie mundury. Polscy kolejarze jednak nie dali się przechytrzyć, skierowali ich pociąg na ślepy tor na bocznicę, dodatkowo utrudnili, opóźnili ich działania, przez co polscy saperzy mieli czas, by wysadzić tak ważny strategiczny most kolejowy w Tczewie. Oczywiście w ramach zemsty Niemcy tych kolejarzy, ale ich najbliższych, całe rodziny wymordowali. O godzinie 4:40 rozpoczyna się nalot i bombardowanie nad miastem Wieluń. Zniszczono około 75% Wielunia. Jest to całkowicie niezasadne i nielogiczne, ponieważ w Wieluniu nie było żadnych baz wojskowych, celów strategicznych. To było zwykłe polskie miasteczko. O godzinie 4:45 rozpoczyna się atak na Westerplatte.
Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy.
Od niemieckiego ataku na Polskę rozpoczął się największy konflikt zbrojny w historii świata, II wojna światowa. Szacuje się, że zginęło około 60 milionów ludzi. Stanowiło to około 3% ówczesnej liczby ludności świata. Około 10% z tych poległych to Polacy. 3 miliony polskich Żydów i milion obywateli Polski, ale innej narodowości. W 1939 roku Polska była skłócona niemal ze wszystkimi sojusznikami, wręcz ich nie mieliśmy. Zostaliśmy zaatakowani z dwóch stron przez dwie potęgi militarne. 1 września Niemców, 17 września Rosjan. To, co należy zapamiętać, że Polska z 1939 roku w żaden sposób nie przypomina naszej sytuacji w 2023 roku. Dzisiaj jesteśmy o miliard razy bezpieczniejsi. I po drugie, nawet w obliczu tak strasznej przewagi przeciwników, tam gdzie Polska miała bronić się godzinę, broniła się cały dzień, tam gdzie dzień tydzień, tam gdzie kilka dni, ponad miesiąc. Ostatecznie Polska upadła 6 października. By nie powiedzieć zdrada, powiem tchórzostwo na ewakuację polskich władz, kiedy ich państwo zostało zaatakowane. To są osoby, które powinny bronić swojego państwa do ostatniej kropli krwi. Pamiętajmy jednak, że są też przykłady pozytywne, jak na przykład prezydent Warszawy Starzyński.
Chciałem, by Warszawa była wielka. Ja i moi współpracownicy kreśliliśmy plany, robiliśmy szkice wielkiej Warszawy przyszłości. I Warszawa jest wielka. Warszawa broniąca honoru Polski jest u szczytu swej wielkości i chwały.
Skutki II wojny światowej w Polsce widoczne są tak naprawdę do dzisiaj. Polska nie odbudowała się w 100%, jeśli chodzi o gospodarkę, transport czy przemysł. W wyniku II wojny światowej Polska straciła około 20% terytorium. To chyba najsłynniejsze zdjęcie, jeśli chodzi o II wojnę światową w kontekście polskim. Jest to zdjęcie propagandowe, na którym widzimy Niemieckich policjantów gdańskich tak naprawdę na granicy wolnego miasta Gdańsk przy Sopocie i polskiej Gdyni. Wbrew temu, co przez wiele lat sądzono, prawdopodobnie zdjęcie jednak zostało wykonane pierwszego, a nie w połowie września, jak do tej pory sądzono. Polacy walczyli na wszystkich frontach II wojny światowej, jednak pojawia się pytanie, kto najbardziej przysłużył się z Polski w II wojnie światowej. Czy jesteśmy w stanie odpowiedzieć na to pytanie? Z całym szacunkiem dla wszystkich tych, którzy walczyli o Polskę i dla Polski zginęli, trzeba wymienić przede wszystkim trzy nazwiska polskich kryptologów. Marian Rejewski, Henryk Zygalski i Jerzy Różycki. To oni złamali szyfr niemieckiej maszyny szyfrującej Enigma. Szacuje się, że ich dokonanie skróciło czas II wojny światowej nawet o 2 lata. Niestety dzisiaj zapomnieni. Przestrzegam również przed durnymi teoriami, że gdyby Polska prowadziła bardziej uległą politykę względem Berlina, to do wojny by nie doszło. No doszłoby. Przecież Niemcy mieli wtedy bardzo prosty plan. Najpierw zagłada Żydów, później Romów i Słowian. Nas też miało nie być. Dziś relacje między Polską a Niemcami wyglądają zupełnie inaczej. Razem należymy do NATO, jesteśmy sojusznikami, wspieramy się pod względem militarnym, a Niemcy są największym partnerem gospodarczym Polski.